Zadanie. Wyznacz dziedzinę ze wzoru funkcji. Zanim podam wzór funkcji, musisz zapamiętać, że mamy w zasadzie dwa najważniejsze warunki na szukanie dziedziny funkcji na podstawie wzoru. Pierwszy warunek, zaznaczony na zielono, to mianownik musi być różny od zera. Drugi warunek to liczba pod pierwiastkiem musi być większa równa od liczby 0. Oczywiście pamiętasz, że pierwiastek z zera istnieje, więc ok, ale pierwiastka z liczby ujemnych nie ma. Na przykład pierwiastek z minus 1 nie istnieje. Zilustruję to kilkoma przykładami. Mamy wzór funkcji y równa się 1 przez x. Jaka tu jest dziedzina funkcji? Pierwszy warunek głosi nam, że mianownik nie może być zerem, a więc to, co jest na dole w mianowniku, jest różne od zera, czyli do wzoru naszej funkcji możemy wstawiać dokładnie wszystko, czyli liczby rzeczywiste, ale bez zera. Zauważ, do mianownika możesz wstawiać wszystkie liczby dodatnie, ujemne, nie możesz wstawić 0, gdyż to będzie dzielenie 1 przez 0. Drugi przykład. Y równa się 1 przez x minus 2. Zauważmy, mianownik nie może być zerem, czyli to, co jest tutaj na dole, x minus 2, jest różne od zera. Gdy przeniesiesz minus dwójkę na drugą stronę i zmienisz znak na przeciwny, otrzymasz x jest różny od 2. Czyli naszą dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste bez dwójki. Zauważ, gdybyś dwójkę wstawił w to miejsce, otrzymałbyś 2 minus 2. W mianowniku otrzymałbyś 0, co jest oczywiście matematycznie niedopuszczalne. Przeanalizujmy teraz przykład dotyczący liczb podpierwiastkowych. Y równa się pierwiastek z x. Naszym x-em mogą być wszystkie liczby dodatnie, w tym także 0. Czyli dziedziną naszej funkcji jest przedział od 0 do plus nieskończoności. Oczywiście przy zerze jest nawias domknięty, ponieważ 0 jest dobre. 0 możemy wstawiać do wzoru funkcji, bo pierwiastek z zera jest obliczalny. To jest 0. W drugim przykładzie mamy pierwiastek z wyrażenia x minus 3. Oczywiście to, co jest pod pierwiastkiem w środku, musi być większe równe od zera. Minus 3 przerzucam na drugą stronę i otrzymuję x są większe równe od 3, czyli naszą dziedziną są wszystkie liczby od trójki do plus nieskończoności. Oczywiście nierówność ze znakiem równa się informuje nas, że nawias jest domknięty.